A co już
Siemano, witajcie i teraz druga część tego filmu.
ze mną?
Tak, i słuchajcie, to jest coś takiego, że...
Pompujemy za każdą strzeloną bramkę. Jeżeli na przykład
Aha, i Daniel ma już 20 pompek. Kto widział poprzednią część, Daniel ma 20 pompek.
4 do 2, ale na przykład jeżeli jest tak, że jest 1.
Jeżeli jest 1-1, na przykład ja prowadziłem, to Daniel miał wtedy 10 pompek, ale jak zremisował, to te pompki się zerują.
No właśnie, to tak samo jakby wygrywał 4-0 i ja bym strzelił dwie bramki, to wtedy nie mam 40 pompek, tylko wtedy mam dwie pompki, 20 pompek.
Dobra, i... Aby była beka, jakbyś miał 40 pompek w sumie. To dość dużo jest już.
No, trochę.
No dobra, ten injek sobie zrobimy.
Dobra tam.
Pam. Dziękuję.
<laughs> Ale ja bambik w FIFA jestem.
Nieprawda. Gdybyś był takim bambikiem jak mój wujek, to już byś miał 40 pompek i by było przykre.
Gol.
Dobra, go.
Dobra, start.
Bo nie ma czasu. Żeby to nie był trzyczęściowy, żeby mi się nic nie wrzucił.
Racja, a jeszcze jak będziemy pompować, to u mnie na kanale dopiero to będzie.
No właśnie, Danio X. Przypominamy, w opisie macie nazwę.
A, to ty jesteś, sorry, bo mi się pomyliło. Chciałem przełączyć.
W opisie macie nazwę kanału Daniela. Wbijajcie. No a my lecimy sobie. Ciekawe, czy będziesz pompować. Będziesz pompować, jak myślisz?
No, raczej tak. No już mam dwie pompki.
20.
20, sorry.
A zaraz, ej, jak będzie pod tym odcinkiem dwie łapki w górę, to robimy takie coś, jedna pompka 200, znaczy jeden gol, 200 pompek, jeden gol, 100 pompek.
Jeden gol 200.
Nie!
Nie! Co ja zrobiłem?
Ja nawet przez chwilę nie miałem pompek.
No nie miałeś niestety.
Ja jestem słaby w FIFA. To zaproszenie dostałem przez przypadek, tak myślę. Kiedy Rafał, bo nie dobiegniesz. <laughs> Kiedy Rafał, bo nie dobiegniesz. Wow, wyjdź, wyjdź, strzela.
Nie, dobra.
Patrz, aż Szczęsny nie wyjdzie, czekasz, przyjdzie piłka.
A ty coś jak tak trochę tak ten. To był najlepszy komentarz.
Nie wiem, co zrobić, nie wiem, co zrobić, panika. Dawaj, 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 dawaj.
Kurde!
Dobrze, Dybala, żebyś myślał, że ja bym dośrodkował.
Jak się
No właśnie. I to był mój błąd.
Dobra.
Ja uwielbiam Juventusem rozgrywać, kocham to. Ale wolę strzelać bramki.
Co ja... <laughs>
<laughs> Komuś się myli z Voltą.
Chciałem ball rolla zrobić.
No to kwadrat X.
No racja.
Ale na razie z tego Bolerola sobie na pewno.
No najpierw się naucz tego. Albo nie, bo ty już strzeliłeś.
Dobra, i tak już mi nie strzeli z dystansu.
No nie, i skąd ty to wiesz?
Bo ja jestem jasnowidzem i też wiem, że będę pompował. Znaczy już i tak w tym meczu obstałem, że znowu 20.
A ile? A ile? 40 pompek będziesz zrobił, ale będziesz się beka. Ej, dobra, jak robisz na kostkach, to jest minus 5.
Nie. Wolę mieć więcej. Dobra.
A no ten ma Tweety, to kurde on jest piórkiem, a nie piłkarzem.
Nie, no dobry jest.
No wiem, ale chodzi mi o to, że on ma siłę niczym piórko. Niczym piórko w lawie. Kto mówi jeszcze na tym świecie lawa?
Dobra. Już nie...
Chyba że jest taka... <gasps> Pjanić! Czemu ten chłop zabiera Pjaniciowi piłkę dwa razy na 8 razy na 9? Jeszcze nic ci nie strzeliłem, a tak bez pompek to słabo. No jeszcze mu zablokował.
Dobra, najwyżej dogrywka będzie. A co jak w karnych przegram? To 10 pompek wtedy.
Nie, dobra, w karnych to zależy, ile będzie bramek, to wtedy będzie beka.
O nie, to będzie najgorzej.
No właśnie, bo to w karnych. Ej, dobra, teraz robię takie...
A ja nie umiem strzelać karnych.
No właśnie, i teraz rozgrywam przez cały mecz, żeby były karne.
Nie, gościu. To tak...
Nie, no dobra, bo nie będę was zanudzał.
Racja, bo to takie trochę... Bo dużo youtuberów na przykład wkurza, jak na przykład ktoś gra na czas. Dobra, Van Dijk. Elo.
No na przykład pod koniec się zawsze gra na czas.
No.
Jak prowadzisz 8-0 i będziesz miał 80 pompek, co razem ci da 100 pompek, a to już będzie wtedy mega beka z ciebie.
No nie.
Dobra szczena.
Czemu ty złapałeś Szczęsny? Znaczy masz tak łapać w prawdziwym życiu, ale tutaj masz wszystko wpuszczać.
Tak samo jak ty, Alisson. Dawaj, dawaj, dawaj Ronaldo! CR!
Uuu, ale wyczyszczony. Nie, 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 nie.
7! 30 pompeczek!
Nie, ja stąd idę. Ring.
30 pompek! Nie no, musi być na 5 wyświetleń, musi.
Nie, no co oni zrobili? Dobrze, dobrze, mamy. Dobrze mamy, dobrze mamy, dobrze mamy. Teraz tylko tego nie stracić.
Aj. O, 2 minuty. A i teraz sobie strzelę samobója, żeby były karne.
Nie, gościu, nie rób tak.
A wtedy ci wyzeruję pompki.
No i co z tego, ale no to teraz...
Patrz, tego się nie spodziewałeś! Tego się nie spodziewałeś! 4 dyszki! Tego się nie spodziewałeś, nie?
Przestań.
Co ty zrobiłeś?
Ach.
Ej, dobra, bo coś ci się stało z humorem. Dawaj żółwika. Czekajcie chwilę. Czekaj, nie zaczynaj, nie zaczynaj, bo ja muszę się napić.
Pij, gościu. Ajajaj. No niestety, czasami raz się wygrywa, raz się przegrywa niestety.
A raz się robi 40 pomp. Raz się wygrywa, raz się przegrywa, raz się robi 40 pompek.
No ja niestety lubię.
Ułatwię ci zadanie i za Bonucciego dam tego, Chielliniego. Tego starucha.
Starucha!
<laughs> Mojego dziadziusia. Mojego pradziadziusia.
A to się nie da grać.
Czemu? Możemy w PS-a zagrać, jak chcesz.
Znaczy... A to dawaj potem gramy sobie tak poza kamerą.
For fun.
Tak no. Tak razem sobie pogramy.
Dobra.
Albo w karierę na przykład.
Dobra, kariera będzie spoko. Albo w Forta może.
Nie, kurczę.
Cristiano! Ej, ale ta piłka leciała.
Ej, to trochę tak zabrzmiało, jakbyś go trafił w paczce. Krystian!
<laughs> Ale nie, jakbym trafił Cristiano w paczce, to by była beka. Wow! Ej, gdybym miał Forzę, to byśmy zrobili pack and playa.
Jezus! Albo drafta byśmy zagrali.
No właśnie. A mam 11K, miałem 11K, tylko mi kolega wydał na jakichś piłkarzy dziwnych.
Nie, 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 nie.
Celnie przestrzel!
Dobrze, dobrze, Alisson.
Co?
Dobrze, Alisson.
Co? Czemu tamten w ogóle drugi się wycofał, co poszedł na drugiego?
Dobrze, Alisson.
Czemu tamten się wycofał, co poszedł na drugiego?
Uf.
Ten, co poszedł na drugiego, się wycofał, a ja już chciałem podawać.
Ej, dobra. Wyzwanie dla nas. Jeżeli na naszym kanale będzie, jeżeli na kanale moim i Igora będzie 10 subskrypcji, to Igor i ja zakładamy Instagrama i...
Ja mam Instagrama, ale dobra.
A to ty masz Instagrama. I na nim publikujemy, piszemy, zmieniamy nazwę przez miesiąc, nazwę swojej znienawidzonej drużyny. W przypadku Igora będzie to Barcelona, a w przypadku moim będzie to Manchester City.
Dobra. Barcelona. <laughs> Wody z United. O, dawaj! Jest! 50 pompek! Bo słuchaj, jak oddychasz.
Ajajaj. Dobra.
Masz 5 dyszek. Ej, dobra, teraz robimy coś takiego. Wszyscy, wszyscy. Napastnik na bramkę. A, to napastnik na obronę. Napastnik na obronę. Albo da się zrobić, czekaj.
Dobra, wpuszczam. Teraz zrobię coś głupiego.
Napastnik na obronę!
Teraz zrobiłem coś głupiego w tym momencie.
Napastnik na obronę, pamiętaj.
Zgadnij, co teraz zrobiłem. Przyjrzyj się uważnie.
Pamiętaj,
Przyjrzyj się uważnie, co ja teraz odwaliłem.
Tutaj. Tutaj.
No Matipa dałeś co?
No za Van Dijk'a.
Poczekaj, kółko i Roberto Firmino masz dać na którąś z obrony. Dawaj! Kółko i dawaj, bo nie ma czasu.
Roberto Firmino?
Firmino masz na ataku, już ja ci to zrobię.
A no tak, bo nie zauważyłem.
Którego? Za Gomeza.
Za Gomeza, dobra.
I gramy tak.
Ale wiesz, co ja zrobiłem? Zdjąłem Van Dijk'a i to jest najgłupsze, co zrobiłem.
Wiem, i będzie fajnie.
Powinieneś za to zdjąć CR7.
Tata, ja zdejmujący CR7 w twoich snach.
No weź wal tego Ronaldo.
Fuj, faul!
No to za sędzia głupi!
Jeszcze żółtą da.
Jakby mi dał żółtą, to ja już rage quit.
<laughs> Czekaj, jak się to dodawało?
I bym miał takiego rage'a.
Zmiana kamery, dobra, walę. Ułatwię ci zadanie. Żartowałem, aha, aha.
No super, i teraz pewnie strzelisz.
Spalony był, widziałem, jak podnosił. Abyś miał 6 dych. Pamiętaj, musisz to i tak zrobić.
No wiem, niestety.
Nie no dobra, mogę ci zmienić, że 5, że 1 gol 5 pompek chcesz, czy nie?
Nie, bo to nie, i tak nie ma sensu.
Bo już widzę po twojej minie, że nie za bardzo jesteś.
A to dawaj robimy seriami, że jeden mecz to miałem 20 pompek.
Ale to seriami byś i tak robił pompki, no to tak. Dobra, to zrobisz seriami, dobra?
Dobra, to mogę w jednym meczu straciłem 20, co nie?
No, czyli masz 20 pompek.
To... Czyli 20 pompek, jedna seria?
Ej, ale strzał zza pola karnego liczy się za 2, dobra?
Dobra.
Dlatego strzał spoza, bo ja już nie ma... Bo ja tylko będę walił spoza, bo już nie mam po co ci dobijać. Dam ci nawet piłkę, jak trafisz. Daj, bierz piłkę.
Nie, no dobra tam.
Bierz piłkę i wal spoza pola. Kółko. Jak do mnie wejdziesz, to kółko. No i wal spoza pola. No dawaj!
Kurde. Kurde.
No i wal spoza pola, ale nie stąd. Bliżej sobie podejdź i wal spoza pola.
Czekaj, to...
Ja ci nic nie robię.
Ej, nie, bo to jest Gomez, nie, bo to jest Gomez. Super, nic nie robisz i mi zabiera piłkę.
Dawaj. Spoza pola masz walić. Czy to było spoza pola?
No tak, na granicy, no.
No, ale i tak nie trafiłeś.
Dobra, nie, i tak teraz stracę bramkę.
Pjanić, Pjanić, on nie ma siły. A po co ja tutaj podszedłem? Chcę zza pola, żebyś miał dwie dyszki.
No, super.
Ej, jakbyś miał 70 pompek, to by była beka, nie?
No.
Ej, ty już byś miał 90, gdyby się te pompki nie zerowały.
No.
No i co ty masz taki głos? Teraz cię nie będą...
Dobrze, dobrze, dobrze.
<gasps> Wal z bliska, wal bliska, żeby ci wyzerować jedną pompkę.
Kurde!
Ten szans jest dobry, ale się wydarłeś na pół domu, mordo.
Sorry.
Wiesz, emocje trochę.
A strzał z rogu za 3, dobra?
Strzał z połowy za ile?
Za 5.
Dobra.
To byś sobie wyzerował do 20 pompek, jakbyś z połowy trafił. Za pola teraz będziesz walił.
No nie!
<laughs> Ja już myślałem, że trafisz. No dobra, 85 minuta, 70 pompek.
70?
No i tak, masz 70.
No 50.
A, 50.
Please give a round of applause for today's man
Miałbym 70.
W pierwszym meczu było 50, no.
of the match, number 7, Cristiano
W pierwszym meczu było 6.
I gdybyś trafił z połowy...
Ronaldo.
Ej, czy trafię? O, jakbym trafił, to już by było po tobie.
Za dwa. To za dwa.
No właśnie. To bym cię dobił tylko.
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
I teraz stukasz w tego pada na kompie.
No.
of added time.
Tak.
Robię już po prostu co się da tylko i...
Nie. Przez przypadek to wyłączyłem.
Co ty żeś odwalił? No nie, znów ten mecz! Ale